Zero Maciej Certa, A Z S A W F Warszawa. Tor pierwszy Michał Zawadka, G I N dziewięćdziesiąt dwa Ursynów Warszawa. Na torze drugim Dawid Szulik, Delfin Legionowo. Tor trzeci Krzysztof Tokarski, Wiktoria Racibórz. Na torze czwartym najszybszy w półfinale Marcin Stolarski, Żoliborz Warszawa. Na torze piątym Paweł Korzeniowski, A Z S A W F Warszawa, chyba największa niespodzianka w składzie tego finału. Tor szósty Mikołaj Machnik, A Z S A W F Katowice. Na torze siódmym Bartłomiej Roguski, Żoliborz Warszawa. Tor ósmy Maciej Hołub, A Z S A G H Kraków. Na dziewiątym Jacek Arczewicz, Szark Rudna. No i popatrzmy, Paweł Korzeniowski na torze piątym. To by była niespodzianka dużego kalibru. Ale tutaj prezentował się nieźle Korzeniowski, ale tam ruszył Maciej Hołub na torze ósmym i Zawadka na pierwszym i Korzeniowski na razie piąty. Mocno Zawadka Hołub, Korzeniowski będzie nadrabiał pod wodą, ale tutaj trzeba jeszcze na dystansie pływać. Maciej Hołub, A G H Kraków. No i tutaj ta strona, mnie jeszcze płynie Szulik. Hołub, Zawadka, Szulik, dwadzieścia siedem trzy zaczyna Hołub. No i patrzmy na drugą część dystansu. Maciej Hołub na torze ósmym. Zawodnik A G H Kraków, promowany Gorlika Przeworsk. O krok od złotego medalu. Szulik na torze drugim, Tokarski na trzecim. Ostatni nawrót. I patrzmy na finiszowe mety. Wiedzieliśmy, że będzie równo. I doganiają Hołuba. I wygra to Dawid Szulik albo Mikołaj Machnik, ale wygrywa Szulik. Dawid Szulik złotym medalistą pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia osiem. Mikołaj Machnik pięćdziesiąt dziewięć trzydzieści dziewięć, drugi na mecie. Medal brązowy dla Marcina Stolarskiego. Dobrze finiszował tutaj zawodnik Żoliborza pięćdziesiąt dziewięć czterdzieści jeden, poprawił własny.